Mam tu piękny dźwięk, o tutaj, o, zaraz wam pokażę. No ależ to piękne, albo będzie pierścień wiodący, albo moneta, albo polmos. Zobaczmy, co to będzie. Czasem wiecie, trafi się, nie? Pole wielkie, całe zaorane, calutkie, caluśkie. A ja zaczynam oczywiście znowu w tym miejscu, bo tym razem przejdę tutaj, gdzie nie chodziłem, bo było duże ściernisko. I na razie powiem wam, że mam dwie kulki ołowiane i, i widzę coś godnego, żeby już nagrać. Czyli mały kopułeczka, guzik arsenowy. Ten ma nawet wzory fajne. Jakiś czas nie było tych kopułek, teraz mam pierwszą, także nie przedłużam po prostu i do następnego dołka. Lubię ciekawostki, a to niewątpliwie jest jakaś ciekawostka, bo wydaje mi się, że tu nie jest przypadkowe te wzory. Albo to był jakiś taki płaski żołnierzyk, albo zwierzę. Ale zobaczymy, jak to się ładnie domyje. Co z tego wyjdzie. No i zagrało w końcu, nie? Zagrało jak na fenola. No i będzie fenol. Tradycyjnie. Powiem wam jeszcze jedno, że dzisiaj nie dopasowałem się. Zobaczcie, mam bluzę, ale po prostu tak gorąco już było. Leje się znowu pot i musiałem zdjąć tą bluzę, nie? Także krótko mówiąc, bez fenola nie wracam. No i tyle. A co najlepsze, w tej grudzie, nie wiem czy widać, to też chyba będzie fenol. Zaraz zobaczymy. O, tutaj to widać. O. No, też będzie fenol. Powiem wam, że stany tych monet, tak jak patrzę po tych zdjęciach moich, są tragiczne. Tu ledwo co widać, ale jedynkę widać. Są po prostu tragiczne. No, arseniak wpada, to jest idealny, srebro wpada w miarę fajne, ale Te guziki, te monety to po prostu jedna wielka zajezdnia, nie? No i powiem wam jeszcze jedno, że tu warunki są takie kiepskie. <laughs> Ja nie wiem, co już lepsze, ściernisko czy to. Przynajmniej na ściernisku nogi nie bolą, a tu jak ja jutro się obudzę, to chyba powykręcany będę, bo to na wszystkie strony latam. Przez chwilę mi się gęba roześmiała. Mówię, mam srebro. A tu patrzcie, taka, takie pokrętełko jakieś fajne. Pewnie do jakiegoś zegarka albo czegoś. No. Może posrebrzane czy coś, nie wiem, ale... Mówię, co to będzie, odznaka, wisiorek jakaś, coś tego takiego, ale... Ale nie. No uwaga. Tu widzę suchą monetę. Ja pierdzielę, jakie to suszki są. Trzeci fenol z rzędu. Ja pierdzielę. Trzeci fenol z rzędu. Widzieliście takie coś u mnie na kanale? Na pewno nie. Trzecie cesarstwo, jeden fenol z rzędu. Ruszam dalej. No, przed chwilą tam jakiś gościu na kładzie podjechał. Wyciągnął lornetkę, bo widzę jakieś tam sto pięćdziesiąt metrów ode mnie, dwieście może był. No to mu pomachałem. <laughs> Ja mu tak o, pomachałem. I pomachał mi też, ale nie wiem, kto to był. Nawet nie nagrałem, nie zdążyłem tego nagrać, wam powiem, bo to trwało chwilę. Nie kapnąłem się na, na to, żeby wyciągnąć kamerę, nie? Bo bym na zbliżeniu sobie zbliżył, nie? Nie wiem, kurczę. Szukają już, akcja Pandora może trwa jakaś. No i co? Przydała się ta kurcina dzisiaj? Robi się coraz zimniej, powiem wam. Ja mam tutaj taką małą klamereczkę, mikrusa okrągłego. O. Także już słońce zaszło za chmury, ale jest dobrze, powiem wam, nie jest gorąco, ani nie jest zimno. Także do następnego dołka. Dwa kroki dalej i widzę, że mam moniaka. Tak jak mówiłem, tu będą większość rzeczy, to jest na wierzchu, tak samo i, i to. Pyryly. Ale chyba trzeba powiedzieć, że wspomnieć o Antonim Pietkiewiczu, bo to jest czterdziesty dziewiąty. Tym razem pięćdziesiątka aluminiowa. Nie ta w miedzioniklu, tak jak ostatnio była. O. Rzeczpospolita Polska, nie ludowa. No, wiecie, tutaj zachodzą takie niejasności, czy to P R L, czy to jest nie P R L. A umówmy się, że ja na to mówię P R L i tyle, nie?
Ja się dzisiaj. Mm. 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 O, wbijając tu łopatkę, chciałem w ziemię przewalić, ale zobaczcie, jak to wygląda. Na łopatce. O, zauważyłem takie coś. Jest grizzly. Tak, grizzly dziesiątka, pewnie cynkowa albo piątka z cesarstwa. Nie ma się co rozczulać, bo nic tu i tak nie będzie widać na tym. I o to chodzi. Żeby była różnorodność, powiem wam, bo wtedy jest fajne, fajne są wykopki. A o co chodzi? O to chodzi, patrzcie. O. O, jest, jest. Ładny, ale diabłem trochę. No ale konik ładny, powiem wam. Co prawda nie ma nóg. Także mamy figurkę pierwszą. I tak to może być. Samolot gdzieś leci. Mam tu piękny dźwięk. O tutaj, o, zaraz wam pokażę. No ależ to piękne. Albo będzie pierścień wiodący, albo moneta, albo polmos. Zobaczmy, co to będzie. Czasem wiecie, trafi się, nie? O, to tam było. Nie, nie trafiło się.
Dobra. I już myślałem, że po prostu nie znajdę jakiegoś moniaka. A tu mam i wiem, co już mam. Na razie to będzie jedna z najlepszych monet. Powiem wam, bo mam złoto Weimaru, już nie będę wam przedłużał, po prostu mam dziesiątkę ładną, o. Pyk. Te monety prawie zawsze idealne. Ładnie zachowane. Jakiś dobry materiał to był, powiem wam, ten... Nie wiem, czy to jest ten miedzionikiel, czy co, bo nie znam się, ale powiem wam, że pięknie, pięknie, ta wygląda super. Także mam ponad normę już, teraz wszystko co, co idzie, to już ponad będzie, nie? Także szukamy dalej. I mam plumbunię. Tu jakieś numery. Tu jakiś coś, napis. Tak, jest napis. Powiem wam, że tak mi się pić chce. Dobrze, że mam picie, ale sobie tak to picie reglamentuję, tak sobie ograniczam. Nie wiem dlaczego na takim suchym polu, bo dzisiaj nie jest gorąco, ale po prostu tak mi się chce pić, że masakra. Tak jakby był jakiś niesamowity upał, ale wcale nie ma upału, nie? Długo, długo nic. Po takim to być pochodziło twarde, zbite, powiem wam. A tutaj jest jak na gąbce. A tutaj grudę rozgniotłem i patrzcie. W grudzie co było? Guzik? Nie, moneta chyba. Czy guzik? O, będzie moneta. Ale znowu powiem wam, totalny zajazd. Stawiam na Prusaka, nie? Ale czy coś tam będzie? Czekajcie, może go środkiem podręcznym chwilę spróbuję. Nie za wiele to dało. No jest kółko, no. Załóżmy, że to jest moneta, czyli już chyba siódma. No, powiem wam, że dojdę do tej kępy i kończę. Prawilne I D, ale nie takie na P R L-a, ani nie takie jakby na srebro. Zobaczymy, co to jest. No tak. Mamy kolejnego fenolka z cesarstwa i to jest właśnie dobre I D jak na tą dwójkę z cesarstwa, bo czternastka, tak jak było kiedyś tam ostatnio, to, to nie było, to nie na dwójkę, ale wiecie, no co, co ja poradzę, no. Może jakiś taki był już, no nie wiem, w każdym bądź razie mamy fajną monetę. Bo ja te dwójki i te jedyneczki to po prostu lubię.
Lubię to wykopywać, zawsze mnie cieszą, zawsze, o. Jest dwójeczka. Śliczna, powiem wam, że to jest siódma czy ósma moneta, nawet nie wiem. Te sztrucle jakby doliczyć to chyba tak, ale jeszcze mam sto metrów, także może coś wpadnie. Pamiętajcie, że walczymy do końca, do samego koniuszka walczymy. Zobaczcie, zostało jakieś, no może sześćdziesiąt metrów. A ja mam monetę chyba. Na pewno nie srebro, bo i na pewno nie... Nie, czekajcie. Kurde, myślałem, że to moniak. Ja pierdzielę. Ale falstart. Nie wiem, co to jest, ale na pewno nie moneta. <laughs> Ja pierdzielę. Takie coś. Amelinium. No dobra, walczymy do końca w sumie, nie? A mówiłem, że walczymy do końca? <laughs> Słuchajcie, spokojnie, to nie będzie srebro, ale na pewno tym razem mam monetę. <laughs> Ale zobaczcie, to było... Tamten śmieć był tu, a dwa niecałe metry dalej mam... Patrzcie, co będzie. Co będzie? O, jest pięćdziesiątka. <laughs> Już myślałem, że wrócę bez tej pięćdziesiątki. Patrzcie, tutaj ile ja tych pięćdziesiątek tutaj wykopałem. Z Republiki Weimarskiej takich. No, już mówię, powiem wam, że ma sto procent, mam sto procent normy. To walczymy do końca, czy nie? Dobra, dojadę jeszcze do końca, powiem wam, bo nie wiadomo, co się tu zdarzy. Dobra, to jest właśnie koniec pola. No i koniec wykopek na dzisiaj, także tradycyjnie było to, co było. Powiem wam, że monet było dużo. Ja to tak sobie idę i myślę, że tako były takie poprawne wykopki dzisiaj. Bo była różnorodność, był i plomba, i, i ten, i żołnierzyk był, i były monety różne, i P R L-ek był, i były fenole, i złoto Weimaru był, no po prostu było, powiem wam, fajnie. Także takie poprawne wykopki, nie było ani takiego wow, ani takiego eee, nie, także było super. Ja uważam, że wypad bardzo udany. Mam nadzieję, że wam się też podobało. Trochę, powiem wam, się źle po tym polu chodzi, bo jest za miękkie i za suche, to już w ogóle jest proch. Bo nie pada, jakby popadało, to tak, siadłoby to i by było fajnie, ale słuchajcie, ja już nie przedłużam.
Bo widzę, że jak się rozkręcę, to już się rozkręcę, także słuchajcie, zostawcie co, to, to, co trzeba, czyli wiadomo, jak chcecie. Oczywiście nikogo nie namawiam. Kto chce, zostawi lajka, kto chce, zostawi subskrypcję. Ja was gorąco pozdrawiam i zapraszam po prostu do następnego filmu, ale chyba już nie z tego pola. Trzeba jakąś odmianę zrobić. Na razie.